Benny Kill. Dzisiaj nagrywamy odcinek z Brawl Starsa. Już nie wiem, który, nie pamiętam, ale długo nie nagrywałem i widzicie, już dużo postaci mi dropnęło. Amber, Lou, Mortis, Bibi, Nani, yy, Frank, Jackie. Nie, Frank, Frank już pokazywałem wam. To on już był. Bo mam. To wszystko jeszcze mam więcej pucharków, o wiele więcej pucharków, bo mam trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia trzy pucharki, a miałem gdzieś, nie wiem, tyle, dwa tysiące osiemset. I tak to jest. A dzisiaj będziemy dobijać ten do tika cztery tysiące. Weźmiemy gra solo i nie wiem, na przykład weźmiemy Amber, bo Amber jest dobra.
You burnt. Muy caliente.
Dobra. Zaczynamy gierkę. Zapomniałam powiedzieć, zostawcie lajka i suba na tym kanale, bo jeszcze żeby było wyświetlenia i te. Zostawiajcie te. Yy, nie jest. Zapomniałem, jak to się nazywa. Komentarze, komentarze zostawiajcie na Q and A i Q and A. A pamiętajcie, to jeszcze dużo, dużo nam brakuje do tysiąca subów. Pokazuję twarz. I będzie specjal. I to duży specjal. Dobra, zaczynamy kolejną gierkę. Na środku jest dużo skrzynek, ale ja wolę się tam nie pakować, bo tam dużo osób, które mogą mnie zabić. Bo jest... Niektórzy z tej mapy są lepsi ode mnie, od Amber. Na przykład nie wiem, która osoba, Kruk albo Leon, ale nie, to jest tej samej, z tego samego, to są legendy jakby to. To gdzieś, o. Dobra. Plus dwa, mam cztery już. Cuby. Dobra. Albo się wpakuję tu na środek. No i mamy już dziesięć perkubów. Dobra. Wielkie starcie. Gdzie ta osoba jest, która ma ze mną wielkie starcie? Pewnie gdzieś się chowa. Tam nie ma. Sprawdzam po wszystkich krzakach. Dobra. Poszukałem po tej mapie. Jej albo jego.
Dobra, dobra, dobra. To gdzie on, on albo ona się chowa? O! Gdzie? To on, El Primo, to on raczej. Dobra, wygrana. Plus dziesięć. Trzynasta ranga. Dobra.
Wow, so much heat.
Już mam trzy tysiące dziewięćset trzydzieści pucharków. A tak dobijemy dzisiaj do siedemdziesięciu. trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt. Gdzieś tak dobijemy, dobra. Kolejna gierka. Jeszcze zapomniałam powiedzieć, wpadajcie do mojego klubu, gdzie też będzie się dużo działo. Moi widzowie po prostu będą dostawać osoby, które wygrają tam takie zadania, zrobią, zagrają duo na przykład ze mną, to dostają dowódcę. O nie, strzelam tak niepotrzebnie troszkę, bo nie, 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 nie. O nie. Mam mało życia. Gdybym miał nie na hita, ale o, o, idzie, idzie, nie, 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 nie. O nie. Plus trzy pucharki. Teraz weźmiemy sobie losową postać. Dobra. I osob- postać, która będzie na środku, to po prostu bierzemy ją. O Bibi. Jest Bibi. I tak co każdą gierkę będziemy robić, żeby fair było.
Mister Bat wants to play.
Żeby większość postaci mogło też jakby taki wziąć, no bo weźmie udział w odcinku, ale taki udział w zagraniu. O nie. U, ósme miejsce, zero pucharków. Kolejna postać. Dobra. El Primo.
Jeszcze ostatnio był ten, ten, nie wiem, ale osoby, które mają Brawl Starsa, to na pewno już wiedzą, że był tam mega box do odblokowania i ten Darryl, taki mega boxowy ten skin. Ale bardzo fajny skin, taki, taki skin to za darmo to chyba jeszcze nie było żadnego ładniejszego skina za darmo, o nie. Teammate, teammate. Chcę z nim się zateammate'ować, ale, ale on nie chce. Jak widać. Zero pucharków, dzisiaj coś tak słabo idzie. Kolejna postać. Będziemy kolejną postać wybierać. Amber. Amber już graliśmy, to nie będziemy brać. Jessie.
Where I put my friend.
Jakiś gadżet. Nie, ten co mam. Będzie dobry.
Build and brawl!
Dobra. Zniszczymy tą skrzynkę. Tutaj chyba nie będzie wygrana, ale nie jestem pewny. Teammate? To, tu. Chcesz się ze mną zateammate'ować? Ej. Nie chcę chyba. Patrz. Teammate, teammate. Teammate, teammate. Jednak się nie chce teammate'ować. Minus dwa pucharki. Zero żetonów, bo jeszcze nie, nie mam podwajaczy. No, gadżet do Karla bym kupił, ale nie mam tyle monet, bo po prostu nie mam. Ale bym chciał, bo chcę wreszcie jakieś postacie dropić ze skrzynek, a teraz gadżety dropię, dobra. A, wybór, wybór. Prawie zapomniał. El Primo już był. Amber też już była. Dobra, tak weźmiemy i... Tam. Nie, tutaj tyle postaci aż nie mam. O, El Primo. Dobra. Idziemy po skrzyneczkę.
Punch on punch.
Dobra. Liczymy skrzyneczkę. O, Rosa podbija.
Prima punch!
Ale teammate'ować raczej nie, bo już...
The show must go on.
O nie. Może być lepsza. O, o nie. Żartowałem. A, naraz. Dwóch naraz się zabiliśmy. Plus trzy pucharki. Wybierzemy jakąś postać. Odliczymy, nie wiem, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i Penny. Bo dziesiątka. Zagramy sobie, jakby nie tej liczyć, to wtedy jeszcze dwie gierki. A tak to trzy. Jak tą byśmy liczyli. Tak. Dwa. Trzy. O nie. Trzy. I cztery. Idziemy do kogoś podbić, żeby może teammate'a zrobić, ale to raczej rzadko się zdarza. Cześć Daryl. Teammate? Teammate? Czy teammate? Nie, nie. No. Dobra, nie chcę teammate'a. Piąte miejsce plus trzy. Hmm. Rzadkość, najwięcej pucharów, czyli weźmiemy postać, która ma najmniej pucharów. Mortisa. A może skinem zagram. O! O, jakieś nowe wybieranie. Nie było tego. Było tylko takie te strzałki, żeby wybrać. A teraz jest tak i tak. Nie, nie wybrałem tamtego. Ten, dobra. Takie solo. Albo będziemy kampić przez całą gierkę. Będziemy miejscem drugim, bo ja zawsze tak robię, żeby po prostu nie tracić. Tak, dobra. Dzięki. O nie, uciekamy. O nie. Przegraliśmy z El Primo, El Primo. Plus jeden pucharek. Dużo nam brakuje do czterech tysięcy, ale w następnym odcinku już musimy dobić.
Dobra. Niszczymy skrzyneczkę. Dobra, zniszczona. Dzięki, Barley.
Dash and destroy.
I jeszcze raz już mam cztery. Za chwilę już będziemy po tej gierce kończyć odcinek, bo trzeba na zapas nagrywać odcinki. Będziecie mieli, bo są wakacje, to będziecie mieli dużo filmów w wakacje. To wam obiecuję. O nie, ma trzy. O. I go. Nie. Nie zdążyłem, o nie. Miał mnie na hita. O, wygrana. Plus dziesięć żetonów. I dobra. Zostawcie łapkę i suba, komentarze na Q and A i cześć.